Dobry panie, były radny.
Dzień dobry, panie aktualny, panie, ten, jak to się nazywa?
Już po zakupach czy jeszcze na zakupy?
Jak się nazywa taki gość, co bez przerwy filmuje i puszcza?
Mnie ten poprzedni burmistrz nazwał kronikarzem. To nie wiem, czy dobrze.
Nie, nie, to nie, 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 nie. Jak się nazywa? Nie, fachowo jak się nazywa?
Fachowo? Paparazzi.
Nie paparazzi. Taki, co nakręca filmy i puszcza na YouTube'a od razu.
Aha.
Jak się nazywa?
YouTuber.
YouTuber. No może być YouTuber, niech będzie. A to by mówię fajnie to było. Co tutaj dobrego?
Co to dzisiaj samochodem pan nie jedzie, tylko jakimś innym?
Samochodem nie jadę, muszę rozruszać stare kości.
Aha.
Rozruszać stare kości.
Stare kości pan ma jeszcze?
Słyszałem, że tu się znowu jakieś jaja podziały. Nie było mnie przez 2 tygodnie. To się kurwa.
No coś się zawsze dzieje, no. No to gdzie pan był? Zamknięty gdzieś w odosobnieniu?
Nie, nie, nie. Byłem wręcz odwrotnie, więc ja po prostu byłem na wolności byłem.
Na wczasach jakiś.
Na razie kłaniam się. Do widzenia.
No wzajemnie. I pojechali panowie. I to by było na tyle.